Witam ponownie, doktor Radian z tej strony. Dzisiaj tak na szybko chciałbym otworzyć moje ostatnie pięć saszetek, e, jakie mam w domu e, z Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Jak widzimy, jest Hummels, jest Robben, Hummels, Iniesta i Hummels. E, prawdopodobnie są to ostatnie saszetki, jakie otwieram z Champions League, chyba że jeszcze się skuszę na jakąś kulę w ramach unboxingu albo jakiegoś multipaka. Natomiast powoli zakończę już zbieranie tych, tych kart, zapinam album powoli do, do końca, także myślę, że to jak nie, nie ostatnie, to na pewno jedne, jedne z ostatnich saszetek, jakie otwieram. Także zobaczmy, co nam przyniosły. Ramirez, Lopez, Rising Star Fischer, chyba go nie mam nawet, super. Campbell, Pastore i Bolanos. Jak mówię, to będzie taki szybki filmik. Zobaczymy, może się uda jeszcze coś ciekawego na koniec przygody z tą serią. Chyba że chcecie, żebym jeszcze otwierał jakieś saszetki, multipaki. Rzućcie pomysł na, na P W albo pod filmikiem, także to się będę zastanawiał. Berezucki, Martinez, Berezucki, Martinez, Zapata, Vidic, Haleon, czy jak on tam się czyta. I mamy Boatenga. Super, nie mam. Chyba nie, mam go, mam go. Dobra, jedziemy dalej. Trzecia saszetka. Co nam przyniesie trzecia saszetka? Juan Fran, Gillette, Campbell, Aguero i Clemens z bazówek. I mamy star playera Diego Costa. Tutaj mamy Robben, saszetkę z Robbenem. Zobaczymy. Aha, jeszcze tak drogą informacji. Yy, prawdopodobnie będę robił konkurs, taki większy konkurs. Yy, pewnie jeszcze do tego czasu trochę minie, bo chcę go zrobić na pięćset widzów, a mam dopiero dwieście coś. Yy, ale będzie to taki większy konkurs. Myślę jeszcze nad tym, yy, żeby on nie polegał po prostu na tym, żeby kanał subskrybować i łapkować. Yy, myślę nad tym i właśnie zwracam się z prośbą, jeżeli wy byście mieli jakieś mm, pomysły na z czym by miał związany być ten konkurs, jakby on miał wyglądać, to proszę piszcie na, na, na P W, będę, będę bardzo wdzięczny, jeżeli któryś z pomysłów mi się spodoba i go wykorzystam, to na, na pewno jakaś nagroda poleci do, do pomysłodawcy. Klejstan, Rolls, Hildebrand, Sigiru, Jimenez, same bramkarze. Star Player, Pride. Same stary i Risingi, no.
Czekajcie. No i ostatnia saszetka. Zobaczymy, co ona przyniesie ciekawego. Mam jeszcze do sprzedania sporo saszetek, jeżeli ktoś jest chętny po dwa pięćdziesiąt z Ekstraklasy dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Saszetki są nowe, nieotwierane, także zapraszam. Sahin, Garej, Mandana powtórka, Siovas i Maxwell. Dobra. Tyle makulatury z pięciu saszetek standardowo. No i z kart specjalnych dostaliśmy Star Playery dwa, Costę i Praeta, Impacta Boatenga, Risinga Fischera i Goalstopera Mandanę. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, łapkujcie, subskrybujcie. Do następnego, trzymajcie się, hej.